Wszystko zaczęło się wtedy, gdy po raz pierwszy wrzuciłem film Rywalizacja Śmierci. Nabyłem sporo wyświetleń na film. Od tego czasu wpadłem na pomysł, by zrobić takowy, tylko że drugi. Nie myślałem zbyt długo, bo ten pomysł nie był wcale taki trudny. A zasady już wam wyjaśniam. Border znajdujący się na świecie Minecraft będzie mierzył 3000 bloków. Będzie on znajdował się w tym zakresie tylko 30 minut. Następnie po tym czasie border będzie się zmniejszał o 50 bloków co 5 minut, aż zmniejszy się do 1000 bloków. Potem będzie może jakieś lekkie starcie z przynajmniej jednym graczem. Border znowu będzie się zmniejszał od 30-minutowej przerwy. 500 bloków border będzie już miał po 10 minutach, aż w końcu border osiągnie 100 bloków po tylko jednej minucie. Z czasem będzie on miał 10 bloków. No i będziemy skazani. Chcecie zobaczyć wojny? Zobaczycie je. Chcecie zobaczyć starcia? Zobaczycie je. A kto zostanie zwycięzcą rywalizacji śmierci? Przekonacie się, oglądając ten materiał do samego końca.
Siema, siema. Teraz, jak widziałeś po tytule, już dajemy część drugą.
Dokładnie.
Teraz jeżeli ktoś wygra, zabijając kogoś na 3 serca, dostanie 100 złotych.
Tak, dostanie 100 zł.
I teraz mamy czas 15
I teraz jest 15-minutowa. 15-minutowa jest, PvP jest jakby wyłączone i nie możemy się bić, dlatego border jest tylko 3000 kratek, jak słyszeliście we wstępie.
i w ciągu 5 minut możemy naprawdę mieć malutki.
No.
Jeżeli chcecie, to zostawcie subka i lajka, z dzwonem oczywiście. A my już teraz przechodzimy do kopania trawusi.
No i Sigma. Dun, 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 dun. Dobra, dobra widzowie. Mam pierwsze drewno.
Mam też pierwsze drewno, tylko teraz mam problem, bo za mną idzie zombiak, który wystąpił w poprzednim filmie, nasz Chicken Jockey, nasza duma narodowa.
O nie.
Kurde.
Chicken jockey.
Ej, Radosław.
Po starcie postanowiłem trochę odejść od spawna i zebrać swoje pierwsze drewno. Zrobiłem z nich toolsy i poszedłem dalej. Dobra, idziemy widzowie. Lekko się oddalimy, choć i tak nie za bardzo się nie oddalę, tak samo The Hype Pro. Gdy oddaliłem się już wystarczająco od spawna, postanowiłem wejść do cave'a, by nakopać potrzebne mi surowce na dalsze rozwijanie się.
Czekajcie, wezmę swoje drewno tutaj.
Robimy stołnika.
Cyk, cyk. Niedługo wlatuję na film. Cyk. Niedługo już
Gdy nakopałem już potrzebne mi żelazo, poszedłem na górę, by przepalić wszystko, co miałem. Właśnie widzowie, live'iki zrobimy.
I zrobimy nie takie, jak wiem, z TikToka, a ja też założę TikToka.
O.
Bo shortów to na razie nie mogę.
Na moim TikToku to ja mam 1000 obserwacji. Możecie wbić, link macie wyświetlony teraz na ekranie.
Albo po prostu wpiszcie kocham Kalinkę Malinkę.
Tak, kocham.kalinka.malinka, chyba tak. Dlatego tak.
Sorry, że kolega tak się nazwał.
No wtedy jeszcze tak było.
Naprawdę się musiałeś tak nazwać, Oskar?
Znaczy, no nie było tak, ale po prostu, no musiałem jakoś się nazwać, bo nie miałem totalnie nazwy. A Pazur 69 tylko na YouTubie. Dlatego tak w ogóle, no nie wiem, jak wyżulić od was. No ale dobrze.
Emerald Ore. Widzicie? Święty Emerald Ore.
Nie wiem, jak od was wyżulić, ale po prostu dajcie tam lajka.
Obserwacje i Bóg tam wie co jeszcze na pewno.
O. I tam i subskrypcję, albo tylko lajka. Jak dobijecie w ogóle 50 lajków, to robię skok przez okno, więc no, postarajcie się.
Aha. Aha, ja myślałem, że...
A w ogóle, widzowie, jeszcze się zastanowię, ale pewnie na 100 tysięcy subskrypcji, albo nawet więcej, pokażę twarz, więc no.
Weź mnie.
Nie wiem, czy teraz was to tak interesy, ale no myślę, że będziecie zadowoleni.
No ja też pokażę.
Dobrze, zobaczymy. Gdzie? Jest mój piecyk.
Polazłem. Kurde, ja nie mam żelastwa teraz.
To chyba.
Szkoda, że nie zainstalowałem. Bym miał, to bym nie doszedł do gułagu. O, jest gór.
Nie, gdzie ja to posiadam? No wiedziałem, że będzie tak... O, jest, dobra. Na szczęście.
A ty jesteś blisko strefy?
Gdy przypaliło mi się moje żelazo, postanowiłem zrobić z nich brakujące części seta. A później postanowiłem zrobić portal do Netheru.
Dobra, Bundensztag. Dobra, wreszcie mnie zostawili.
Ale gdy przeszukiwałem świat, by znaleźć większe ilości potrzebnych mi materiałów, zauważyłem coś bardzo niepokojącego.
Nie.
Lol. Ale ma słodnie trochę.
Uciekam od niego, piję refina.
Stary, jak ty... Ale skąd ty masz? O kur... Chodź tu. Teraz cię zabiję. A! O kurde, dużo mi zadajesz.
Ile zadaję?
A!
Zaraz zabiję!
Ej, widzowie, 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 pomóż, pomóż, pomóżcie, skąd mam potki?
Będziemy najlepsi!
WTF? Skąd ty masz potki, stary?
Oho! Efekt, jak twoja mama wrzeszczy, Oskarku! Zaraz będzie.
O, fuck. Nie wiem, co ja mam zrobić.
O kurde. Jest, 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 jest. Dobra,
Dobra, nie.
Nie! Miałem bardzo słabą sytuację, a jedyne, co mogłem teraz zrobić, to podbudować się do góry. Myk, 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 na górę. No i łatwo z tobą.
Myk, myk, pyku, pyk. No, schodź. Dobra, widzowie. On chyba ma zamiar tu siedzieć wieczność.
O nie, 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 nie. Bloki, bloki, bloki. O kurw. Nie, nie, nie! Szybko, szybko, szybko.
Dobra, na szczęście. Ty naprawdę mi pomagasz teraz, Oskar.
Czym? W czym? Moja śmierć była oczywista, ale miałem w ekwipunku kilka desek, które mogą uratować mi życie. Nie no, proszę, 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 dobra, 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 teraz trzeba. Ja się teraz chyba wkopię, widzowie. Kopię się, no, no, no.
No. Dupę chyba się wkopiesz. <laughs>
Nie, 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 nie.
Jak kiedyś, ale...
Nie. Nara! Nie! Widzowie, zginąłem. Idę go zabić.
Essa, essa, skibidi.
Idę go zabić. Nie! Tak, to pokazało mi, jak silny jest The Cape Pro. Muszę się uzbroić, by wygrać tą rywalizację śmierci.
Dobra, to zaraz polecisz chyba po twoje...
A ja sobie tutaj biegam przy wioseczce i teraz je zgładzę.
O kurcze. O kurde, widzę. Widzę.
O nie.
<laughs> Idę jak kuratorium.
Ty mnie zaraz zgładzisz.
No i zaraz stówka leci na moje konto.
Nie. Nie! Widzowie!
Nie, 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 nie.
Dobra. Nie, ja się teraz nie zaskoczę, boję się. Czekaj, czekaj, czekaj.
Nagrywam.
Zaraz zaskakuję. O kurde, dobra. Dobra. Nie, nie boję się! Dobra, zaraz to zrobię.
<laughs>
Ja się nawet seta nie zdążyłem zebrać. Dobra, spokojnie.
Gdzie ty jesteś?
O kurde. Skąd ty? O, to się wkopałem. Ty, bo jeszcze stówka może powędrować do ciebie.
No to stówka wraca. <laughs>
Nie musisz nic.
No to idź. No to ty zejdź, bo mi...
No to teraz sobie możesz najwyżej powiedzieć ślimak.
<laughs> No to teraz...
<laughs> Dobra, tam masz ten, tam masz itemki. Dobra, to był klacz. Stary, ty zginiesz. Nie próbuj. Albo jednak. Ty mi prawie nic nie bijesz. Dobra, dobra, uciekam, bo jeszcze mnie zabijesz.
Co? Nie zadaję ci prawie nic?
No jak ty mi... No teraz mam 9 HP. O kurde.
Dobra, to ja lecę po swoje itemy od razu.
Nie, ja pierwszy, ja pierwszy, ja pierwszy. Ała. Creeper. Nie, dawaj, dawaj to, dawaj to, dawaj to. Dobra, ty mi nic nie zadałeś praktycznie. Dobra.
O, imperator.
O nie, o widzowie, ja widzę border. Dobra, widzowie, widzę border w ogóle dopiero za mną.
Vis-a-vis, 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 vis-a-vis. No to widzowie.
A co ty żelastwa nie masz? Żelaza nie masz? Zgubiłeś żelazko?
Czekaj. Widzowie, udało mi się odzyskać itemy.
Woda, woda, woda.
Mam ostatnie życie.
A nie, ja nie mam żelaza więcej.
Więc zobaczymy, jak się to potoczy. Oskar też ma.
Kurde, nie dużo chlebka mam. A. Jest. Okej, jest. Albo jednak nie? Nie! Ostateczna walka!
Ostateczna waleczka.
Au.
Ostateczna waleczka.
Tu nie ma itemów żadnych, nie. Nie, nie ma żadnych itemów. Są deski, ale to mi nic nie da. Mam drzewo, to też mi nic nie da. Widzowie.
No,
Potrzebuję bloka, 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 bloka. Ja będę miał... Tak! Udusisz się tu. Udusisz się! Igor! Udusisz się! Albo jednak nie. O kurde. Border ma 10. Nie. Nie. Widzowie, nie! 2 HP! Jest!
no to umieram.
Widzowie! Oh shit.
Nie chcę się ten blok wykopać.
Nie, pająk. Pająk tu się znalazł. Dobra.
Oskar, znowu nie działa ten twój komputer.
No bo to... No. Nie. Wygrałeś.
No to widzę. No to wygrałem, widzowie.
Widzowie.
Dziękuję, pająku.
Dziękuję, widzowie, za oglądanie tego odcinku do samego końca.
Dziękuję. Sub i like. Sub i like. Widzimy się jutro. Bajka.
Bajo.
Przegrałem, a Igor wygrał. Chciałem przekazać wam morał z tej niesamowitej historii. Z wrogiem można rywalizować, z obcym można rywalizować, a z przyjacielem? Można. Nie pokłóciłem się z Igorem. Jest tak, jak było. Ale czasem bywa też inaczej. Rywalizacja z przyjacielem może pójść czasem za daleko. Miałem tę sytuację niedawno. Zwracam się tutaj do jednego kolegi z mojej klasy. Byliśmy jak bracia, a ty mnie oszukałeś. Miała być to czysta rywalizacja. Wiesz, co zrobiłeś. I wiesz co? Wygrałeś. Tak, wygrałeś. I wiesz, nawet najlepsi przyjaciele na świecie mogą stać się największymi wrogami. Zrobiłeś coś niewybaczalnego, a ja ci tego nie zapomnę. Wygrałeś, ale wiedz, że nie poddam się i będę walczył o to, kogo naprawdę kocham.